Cześć baśni! Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Muszer Czyta. Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejną baśń norweską pod tytułem Jak Askeladden jadł z trollem na wyścigi. Był sobie pewien chłop, który miał trzech synów. Wiodło mu się nędznie, a poza tym był już stary i słaby. Lecz synowie jakoś wcale nie mieli zamiaru zabrać się do pracy. Do zagrody należał duży, piękny las i chłop chciał, aby synowie wycięli w nim trochę drzew, żeby można było spłacić choć część długów. W końcu udało mu się wziąć ich trochę do galopu i na początek najstarszy syn miał zabrać się do ścinania drzew. Kiedy znalazł się w lesie i zaczął rąbać starą jodłę, nagle pojawił się przed nim ogromny troll. Hej, jeśli ścinasz drzewa w moim lesie, to zaraz cię zabiję, krzyknął troll. Gdy chłopak to usłyszał, zaraz rzucił siekierę precz i pobiegł czym prędzej do domu. Dotarł tam bez tchu w piersiach i opowiedział, kogo spotkał. Ojciec pogardliwie nazwał go strachliwym zającem i stwierdził, że kiedy był jeszcze młody, trolle nigdy nie zdołały powstrzymać go przed ścinaniem drzew. Następnego dnia średni syn udał się do lasu. Poszło mu tak samo jak starszemu bratu. Zdążył tylko kilka razy uderzyć siekierą o drzewo, a tu nagle wynurzył się troll i zakrzyknął: Hej, jeśli rąbiesz drzewa w moim lesie, to zaraz cię zabiję.
Chłopak nie odważył się nawet spojrzeć na trolla, tylko rzucił siekierę gdzie popadło i wziął nogi za pas. Kiedy w domu opowiedział o wszystkim, ojciec rzekł, że gdy był jeszcze młody, nie zdarzyło się tak, aby trolle mogły powstrzymać go przed ścinaniem drzew. Trzeciego dnia zamierzał wybrać się do lasu Askeladden, najmłodszy syn. Tylko ciebie tam brakowało, naigrywali się z niego bracia. Na pewno pójdzie ci wszystko jak z płatka. Ty przecież jeszcze nigdy nie zlazłeś z pieca. Askeladden nic im na to nie odpowiedział, tylko poprosił o worek pełny jedzenia. Matka nie miała mięsa, więc zawiesiła kociołek nad ogniem, aby ugotować trochę warzyw. Następnie Askeladden wrzucił jadło do worka i ruszył w drogę. Przyszedł do lasu i przez jakiś czas ścinał drzewa. Aż tu nagle pojawił się troll i zawył. Co? Wycinasz drzewa w moim lesie? Zaraz cię zabiję. Chłopak nie zwlekał, tylko wydobył kawałek sera ze swojego worka i tak go ścisnął, że aż serwatka z niego trysła. Jeśli w tej chwili nie zamkniesz gęby, rzekł do trolla, to zmiażdżę cię tak jak ten kamień. O nie, przyjacielu, oszczędź mnie, prosił troll. Pomogę ci przy zrębie. No, jeśli tak się sprawy mają, to chłopak nie zrobi mu nic złego. I troll ochoczo zabrał się do rąbania. Także tego dnia wiele sążni drewna zostało przygotowanych do sprzedaży. Gdy nadszedł wieczór, troll powiedział: Jak chcesz, możesz pójść ze mną do mojego domostwa. To jest bliżej niż do twojej chałupy. Askeladden zgodził się. Kiedy przybyli do pieczary w górach, troll zajął się rozpalaniem ogniska, a chłopak miał przynieść wodę na kaszę. A stały tam dwa żelazne cebry, tak wielkie i ciężkie, że Askeladden nie potrafił nawet ruszyć ich z miejsca.
Powiedział więc: Och, nie opłaca się mi iść z tymi małymi wiaderkami. Lepiej będzie, jeśli przyniosę ci od razu całe źródło. O nie, przyjacielu, zawołał troll. Moje źródło będzie mi jeszcze potrzebne. Zajmij się lepiej ogniem, a ja pójdę po wodę. Troll wrócił z wodą i ugotowali porządny kocioł kaszy. No, jeśli chcesz, rzekł Askeladden, możemy się ścigać, kto z nas więcej zje. Dobrze, zróbmy tak, zawołał troll, gdyż sądził, że w jedzeniu nie ma na niego mocnych. Tak więc z łatwością wygra. Kiedy zasiedli za stołem, chłopak wziął worek i zawiązał go sobie z przodu na brzuchu, czego troll oczywiście nie zauważył. I tak więcej kaszy wrzucał do worka, niż zjadał. Kiedy worek był już pełny, Askeladden dobył noża i zrobił nacięcie na swoim brzuchu. Oczywiście nie był to brzuch, tylko worek. Troll popatrzył na niego, lecz nic nie powiedział. Znowu jedli przez dłuższy czas, aż wreszcie troll odłożył łyżkę i powiedział: O nie, więcej nie dam już rady. Musisz jeść, rzekł Askeladden. Ja nie jestem nawet w połowie najedzony. Zrób tak jak ja i wytnij sobie dziurę w brzuchu. Wtedy będziesz mógł jeść tyle, ile tylko zapragniesz. No tak, ale to przecież strasznie boli, rzekł troll. Ach, nawet nie warto o tym mówić, stwierdził chłopak. I wtedy troll wziął nóż i wyciął sobie wielką dziurę w brzuchu. A gdy to zrobił, padł martwy na ziemię. Askeladden zabrał całe złoto i srebro, które troll zgromadził w swojej górskiej pieczarze, i wrócił do domu. I tak to mogli wreszcie spłacić mnóstwo długów. Dziękuję bardzo i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.